Siemanko, kochani, witajcie.
Dzień dobry.
Zobaczcie, co my tutaj dzisiaj mamy. Jak dużo tych losików. Łączny koszt tych losików dzisiaj to 5 dyszek.
No.
Więc tu, Miśka, mamy co dzisiaj sprawdzać. Ja już zakrywam do góry nogami. Miśka mi...
Nie patrzę.
Będziesz... Ale nie, czy będziesz mi podawała?
Tak.
No to tak fajnie wychodziło.
No dobrze.
Ja sobie tu przybliżę kamerkę. I Misia będzie tutaj zarządzała dzisiaj.
Zarządzam.
Zarządzaj.
No to pierwszy.
Pierwszy. Czyli gorąca kasa, kochani, za piątaka. Gorąca kasa. Gorąco za oknem na pewno.
Oj tak.
<laughs> Ale cóż tam, nagrywamy, kochani.
Oczywiście, z uśmiechami.
Z uśmiechami na twarzy, ale nam się fajnie razem powiedziało. Dobra, piąteczkę. Szukamy gorące liczby.
<laughs> Nie widzę.
Piąteczki nie widać. 22.
Jest.
O! Cudo. 23. Nie ma. 40. Nie ma 40. 27, kochani.
Nie widzę.
Nie widać. Dolny rząd. Dyszka. Nie bujaj stołem, bo kamera mi tutaj się mryga.
Przepraszam. To przez ten wiatrak.
Tak, wiatrak. <laughs> Dyszka.
Dyszki nie ma.
Nie ma dyszki. 32. Boczek tu mamy. 34. Też boczek. 24. I 13.
Jest.
A jest tu, bo mówię lustro mamy. Czyli, kochani, losik do pustaczków wrzucimy.
Pusty.
Kolejny miśka.
No, wygrywacz.
O, Vegas. Czyli muszę uruchomić mój wygrywacz. Już go tu uzbrajam. Już go tu, kochani, uzbrajam. A nie, ja to do góry nogami już wkładam. Ale by było. Byłaby podwójna wygrana chyba do góry nogami. I już mamy pierwszą grę, kochani, w naszym wygrywaczu. Pierwsza gra, dwie koniczynki, ale tu koniczynek nie ma na liście do wygranych.
No ja chcę też zobaczyć.
No to chodź, misiaku.
No.
Zobaczmy.
O.
O, blisko głównej wygranej.
Tu nie.
W trzeciej grze wszystko różne. Jacie, dwa razy dwa dublety. Ale musi być trójka taka sama, kochani. Szukamy trzech takich samych symboli, bo tu tylko zobaczcie, trzy razy na legendzie, trzy razy coś wygrywa. Znowu dwie piłeczki w szóstej grze. A jak siódemka, dwie wisienki, dwa diamenty,
Mhm.
dwie podkowy, dwa winogronka. No pięknie by było, pięknie.
Mhm.
Znowu dwa dubleciki ustrzelone.
Nie ma.
Dwie pomarańczki, prawie zwrocik.
He.
Dwa dzwoneczki.
Szukamy. Trzynastka, niestety wszystkiego po jednym dała. Tutaj tak samo, po jednej sztuce.
I?
I kochani, pusty losik, jeszcze w całej okazałości, już wyjęty z wygrywacza. I taki to był los. Więc Vegas dzisiaj się nie popisał. To nic.
No niestety.
To nic. Co my teraz mamy?
Ale ja już wyrzucam do makulatury te losy.
Oczywiście. Teraz mamy słówka, kochani. Słówka, więc lecimy. Szukamy naszych słówek.
Lej.
L, E, J. Nie mamy E i nie mamy J. To od razu tak. L.
No, El mamy!
A nie, L mamy. O, w mordę.
No co ty robisz?
To się nie liczy.
No to się nie liczy, no.
To się nie liczy.
No spokojnie, no kotek, no.
Spokojnie. E, J, E, J.
A nie I. I nie L.
Już, już, już. E. Tu. Tu. I zaplecze. Tyle słów nam odpadło. Lido jeszcze w grze.
Psujesz zdrapę.
Zdrapę.
Losa.
Zdrapę.
<laughs> No.
<laughs> Serduszko tu dam. <laughs> Kos. Kochani. K nie mamy. Od razu K nie mamy na wejściu.
Mhm.
Czyli tak.
Tylko promu nie skreślaj.
K. K. <laughs> Miśka się uruchomiła. Dobra. Prom.
O. I nie ma. P.
P nie ma, tak? P nie mamy.
No nie ma.
Oj, oj, oj. Jak te Lido nasze? L, I, D, O. Patrz, jest.
No i widzisz?
<laughs> Serduszko, czyli go zamaluję sobie, żebym się nie pomylił. Mamy. Lido mamy.
No.
Jednak. Toska.
Ty, O, S, C, A.
Ty, O.
Mamy.
Mamy. To będziemy tak kolorować na razie, żebym się tu nie mylił, bo ja tu już się wystarczająco pomyliłem, ale jest fajnie, chociaż się pośmiejecie ze mnie. <laughs> Stopa, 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 stopa. S, T, O, a P nie było.
Mhm, mhm.
Tak? Czyli P tutaj nie, P nie zmazałem.
No właśnie.
Czyli stopa i została nam Flandria.
Flandria.
I kochani, F nie widzimy od razu na starcie. F nie widzimy, więc tutaj tylko dwa wyrazy, które nic nam nie dają, bo potrzebowaliśmy minimum trzech, kochani.
Tak jest.
Dobra, przełammy to, przełammy coś. Misia, daj fajny losik.
Nie wiem, czy fajny, zobaczymy.
Dobra, szukamy.
Na razie lecą.
Mamy. Nie mamy. Siódemeczka jest. Gwiazdki nie mamy. Koniczynka, czyli pusto. Pusto. Szybka kasa za 2 złote. Okazała się, no szybka. Ale dla lotto. Dobra, pełna skarbonka za 2 ziko i lecimy. Siedemnastki. Nie widać. Dwunastki. No lusterko tu by wpadło i to ładne lusterko by tu zrobiło. Ładny wynik. 29. Boczek mamy 30 i 25.
Kolejny pustak. No czasem tak bywa, kochani, czasem tak bywa.
Ojojoj.
Kolejna szybka kasa. Kości mamy, gwiazdkę mamy, podkowy nie widać, koniczynki nie widać i tutaj niestety z tego nam nic nie wyda. Tu nam lotto nic nie wyda, kochani. Szybka kasa do kosza.
No.
Kolejny losik, 21, kochani. No boczek, boczek. Tutaj mamy 22. Ósemeczka, też boczek, 9 i tu ładnie by wskoczyło. Stóweczka. 28.
28.
Kolejny boczek ze zwrotem, a siódemki nie widać w skarbonce. Czyli skarbonka pusta, niepełna.
Masz jeszcze jedną.
Pusta. Dobra. Zobaczmy, czy dwunastka występuje u nas. Nie ma. Kochani, piętnastki nie widzę. 29 boczek i jedenastka o losie, o losie, losie, pusty los.
O losie, losie.
Kto to przerwie? Kto to przerwie? Może ekspres krzyżówka? No to dobra, zaznaczamy, kochani, T, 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 3 razy T.
T. Masz jeszcze tutaj.
A, strop. Czwarta. Znalazła się misiu. A. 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 Iga, pozdrawiamy wszystkie Igi. Grajewo pozdrawiamy. Tu mamy Rejtan. I kochani, chyba A. Pokreślone, czy jeszcze? A jest! Wagner, Wagner, dobra. No to teraz O. O, O. Cyk, tu ładnie. O wskakuje nam. Strop. No i miśku, czy coś ominąłem? Chyba wszystko.
M.
M, tym, od razu na krzyżaku z mit. Dobra, jedno, ale do dwóch tutaj ma szansę się wgryźć.
Y.
Y, Y. Tutaj mamy tym, mamy pierwszy wyraz.
Bardzo fajnie.
Już go tutaj kolorujemy. W całości.
W teraz nie ma już.
Czy nie ma, nie ma, nie ma. W. Jest Grajewo. I chyba tylko to jedno W.
S.
S. Tu. Pam, pam, pam.
Opis na dole.
Opis, tak. I kochani, chyba tyle.
Koniec.
G, G, G. Literka G. Iga. Wagner. Ok, F. Czy my tu mieliśmy gdzieś F?
Nie, chyba.
Nie mamy. H. Chyba kolejny pusty przelot.
B.
B. Tu na pewno. B, B, B jest jedno i chyba tylko jedno. V. V to w ogóle nie widziałem.
Nie było. Nie.
Nie kojarzę. X też nie.
X też nie.
J.
J.
J. Rejtan. Dwa razy, dwa razy i fajnie, dwa razy. E. E.
E. Tutaj Wagner. Rejtan. Grajewo. Ok. Teraz N. N.
Mamy wyraz.
Mamy wyrazik neon.
Drugi.
Tutaj mamy tak. N, W, A, G, N, E.
Tu masz.
R. R nie było? Nie było R.
Nie.
Tu mamy, czekaj, co ja szukam? N. N, N. Kochani, chyba literka N wykreślona.
P.
P. Tutaj mamy P. R-ka, zobaczcie, nam tutaj strop przyblokowała. I tylko jedno P.
P.
Teraz D.
D.
D, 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 D. Literka D. Tu mamy wyraz.
Trzeci.
Trzeci.
Mamy piątaka.
Czyli no w końcu coś nam tutaj się zwróci na tych losikach. Fajnie. I chyba tylko tyle, misiaki.
Chyba tak.
Trzy wyrazy, więcej nie widać. R nie mieliśmy, K nie było.
I nie było.
I nie było, P nie było.
P było.
P było? A nie, to R.
No.
R miałem powiedzieć.
To skreślę P.
P tutaj skreślimy. Czyli nie było i jeszcze, kochani. Ale i tak trzy słówka dały nam zwrocik.
Mamy piątaka.
Będzie na kolejny los. A jeszcze przed nami, co tam, misiaku?
Jeszcze przed nami słówka.
Słówka. Dobra, żebym się teraz tu nie pomylił.
Właśnie.
L, O, S. Czyli nie mamy, O nie mamy, czyli każdy wyraz z O od razu nam odlatuje i od razu nam odleciało 5.
L jest, O nie ma.
5 tych wyrazów, kochani. Lira. L, I, R, A.
L, I, R, A. Jest.
Jest. Pegas. P, E, G nie ma. Kochani.
No nie ma.
Czyli G możemy...
Ale ty krzywo, tak wiesz co, brzydko to robisz. Nie podoba mi się.
Czyli następne losy kreśli Kinia.
Do poprawki. Tak jest.
Kochani, kibic. K, I, B nie mamy. B, B. Sanacja. S, A, N, A, C, J, A.
Jest, ale dwa.
Tu nam wejdzie, ale to za mało, kochani. Dwa wyrazy niestety, minimum trzy, więc pusto. W słówkach pusto, kochani. Czy coś jeszcze mamy?
Mamy.
To poprosimy.
Ostatni, creme de la creme.
Ostatni. Creme de la creme. I co to będzie?
Vegas.
Vegas? No to Vegas. Nie patrzymy, nie zaglądamy. Ja go uzbrajam do naszego wygrywacza. Na razie, kochani, na tyle losików.
5 zł zwrociku.
Dopiero 10%, kochani, 10% zwrotu mamy. A co w Vegasiku moim kochanym?
Szukamy trzech takich samych. Dwie podkowy, dwie żaróweczki,
Trzymamy kciuki za ulubiony los męża.
dwa razy bar. Mężunio tu przygotował, no. Ale nie widać trzech takich samych. Na razie, na razie. Mam nadzieję, że coś tu wpadnie. Dwie pomarańczki. O, tu jakie dwa dublety.
No ale zobacz.
Znowu dwie pomarańczki. No, zostały nam trzy gry. Tutaj nic. Dwa razy bar i pusto, kochani.
I? I pusto.
Czyli dzisiaj na taki jeden z lepszych takich, no nie najlepszy jeszcze, tylko zwrocik, 10% zwrotu. No, lotto dzisiaj górą.
Oj, oj, oj.
Oj, górą, górą. Ale my się na losy nie gniewamy, bo losy potrafią mile zaskoczyć.
Oczywiście.
No, czasem zaskoczą na plusik, czasem troszkę mniejsi.
Tak jest. Na minusik?
Niestety, niestety, to jest tylko taka zabawa, gdzie no...
Tak jest, dokładnie.
Szukamy tej głównej, kochani, szukamy tej głównej. O, takiego czegoś szukamy.
Tak. Pozdrawiamy Was wszystkich cieplutko.
Oby nam kiedyś skoczyło, pewnie. Miłego dzionka, dobrego samopoczucia i do następnego.
Słoneczka, uśmiechu. Tak, buziaki, pa.
Buziaczki, pa pa!